Temat księdza Adolfa Chojnackiego będzie kontynuowany w kolejnym referacie poświęconym represjom wobec księdza Adolfa Chojnackiego. Referat wygłosi pan Michał Malec z Krakowskiego Oddziału Instytutu Pamięci Narodowej. Proszę bardzo.
Witam serdecznie. Z racji ograniczonego czasu będę starał się maksymalnie skrócić moją wypowiedź, natomiast liczba zgromadzonych materiałów na temat szeroko pojętych represji jest tak wielka, że <laughs> mógłbym kilka godzin opowiadać o tym. Zacznę może w taki sposób, że represje wobec księdza Adolfa Chojnackiego chciałbym podzielić na dwie kategorie. Pierwsza kategoria to są represje administracyjne, które wykonywały różnego rodzaju instytucje państwowe, na przykład Wydział Wyznań, czy też na przykład prezydent miasta Krakowa. Polegały one na licznych kolegiach, karaniu mandatami, wezwaniami do urzędów, blokowaniu w wydawaniu różnych decyzji administracyjnych, cofaniu już wydanych wcześniej decyzji, ale też na przykład w latach pięćdziesiątych z zakazem nauczania religii w szkole, bo w tych latach religia była jeszcze w zakresie programu szkolnego w szkołach publicznych. Drugą kategorią represji było nękanie psychiczne i fizyczne przez funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa, wcześniej Urzędu Bezpieczeństwa. Polegało ono na zastraszaniu, ośmieszaniu, rozsiewaniu nieprawdziwych informacji, niszczeniu mienia oraz prawdopodobnym. Mówię tutaj prawdopodobnym, dlatego że niestety nie zostało to nigdy udowodnione w stu procentach procesowo. Prawdopodobny zamiar pozbawienia życia księdza Adolfa. Ale tutaj no, raczej nie mamy żadnych dylematów. Prawdopodobnie gdyby nie postawa Kazimierza Sójki, w cudzysłowie nawróconego S B K, prawdopodobnie ten zamiar byłby zrealizowany, tak jak to było zrobione w przypadku księdza Popiełuszki, czy też w osiemdziesiątym dziewiątym roku w wypadku księży Zycha. Następną kwestią to była sprawa inwigilacji permanentnej poprzez agenturę, która osadzona bardzo często była w strukturach Kościoła krakowskiego. A szczególną rolę tutaj odgrywali agenci wpływu. To jest taka niesformalizowana w dokumentacji agent-, rodzaj agentury, Który, były to osoby, które poprzez odpowiednie zadania stawiane przez oficerów prowadzących doprowadzały do mm, psucia opinii, na przykład w kurii biskupiej archidiecezjalnej tutaj w Krakowie, wpływaniu na decyzje kadrowe biskupów kardynała Macharskiego, wywoływanie konfliktów i nieporozumień wśród duchownych, ale też parafian. Chciałbym przedstawić to w, w tej chwili na konkretnych przykładach w układzie chronologicznym, przy czym główny nacisk chciałbym wskazać na okres pobytów księdza Adolfa w parafii bieżanowskiej i w Juszczynie. Studia teologiczne na wyższym, Wyższym Seminarium Duchownym Archidiecezji Krakowskiej ksiądz, wtedy kleryk Adolf Chojnacki rozpoczął pierwszego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku. Studia były realizowane w ramach Wydziału Teologicznego Uniwersytetu Jagiellońskiego. W seminarium przeszedł twardą szkołę życia. Jako kleryk był świadkiem okrutnych represji wobec wielu duchownych krakowskich. Po raz pierwszy ksiądz, przepraszam, kleryk Adolf Chojnacki został obiektem zainteresowania Urzędu Bezpieczeństwa już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku. Otóż w informacji, w teczce pracy informatora K O S znalazłem, znalazłem pytania oficera prowadzącego tego informatora dotyczące konkretnie księdza Adolfa Chojnackiego. Ten duchowny o pseudonimie K O S nie udzielił żadnej informacji na szczęście. Kolejna informacja, jaką znalazłem już po święceniach, to była z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku, kiedy to ksiądz Adolf był pytany o miejsce, w którym znajduje się ksiądz, ukrywa się ksiądz Legito. Pytania tu zadawał mu informator o pseudonimie Brzoza. To też był duchowny. Natomiast wygląda na to, że ksiądz chyba wiedział, z kim ma do czynienia, nie udzielił żadnej informacji. Ksiądz Chojnacki często zmieniał miejsca pobytu jako duchowny. Bardzo często na niektórych parafiach był rok, dwa lata. Wszystko, pierwszą jego parafią była parafia w Rabce i tam po raz pierwszy wszedł w konflikt z władzami. Tam nałożono na niego zakaz właśnie nauczania religii, dlatego że cały czas krytykował rządzących naszym krajem komunistów. W sześćdziesiątym trzecim roku doszło do próby werbunku księdza Adolfa. W tym czasie był kandydatem na tajnego współpracownika, natomiast próba ta oczywiście nie udała się. Pretekstem do werbunku była kwestia związana z wydaniem paszportu dla jego siostry Bernadety, która chciała wyjechać za granicę do swojego męża. Duchownego najprawdopodobniej szantażowano tym, że siostra nie otrzyma paszportu. Na kolejnej z parafii, parafii z lat siedemdziesiątych w Zagórzu, ponieważ ksiądz Chojnacki oprócz tego, że był duchownym, także był zaangażowany w różnego rodzaju sprawy społeczne. I właśnie w związku z, tymi, z tą jego działalnością społeczną poprzez agenta wpływu, tajnego współpracownika Mariana, który był duchownym, już nieżyjącym duchownym z archidiecezji krakowskiej, w bardzo negatywny sposób nastawiono biskupa Stanisława Smolińskiego wobec, wobec księdza Chojnackiego. W wyniku tego ksiądz Chojnacki odszedł z parafii w Zagórzu. Była próba w pewnym momencie w siedemdziesiątym trzecim roku, żeby został wikarym w Arce Pana w Hucie, natomiast poprzez bardzo sprytne działania operacyjne decyzja została anulowana przez kardynała Wojtyłę. Ksiądz powrócił tam do, do Zagórza. W osiemdziesiątym roku po wielu próbach S B C udało się doprowadzić do tego, że ksiądz odszedł już całkowicie z Zagórza i udał się do parafii w Bieżanowie. To był październik tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, a więc tuż przed ogłoszeniem stanu wojennego. I tutaj zastał go stan wojenny i od tego momentu rozpoczęły się też cyklicznie msze święte comiesięczne, które tutaj były kontynuowane przez wiele lat. W taki sposób ksiądz Chojnacki bardzo mocno zwrócił na siebie uwagę, stając się szczególnym takim obiektem zainteresowania, zainteresowania krakowskiej S B C. Założono mu sprawę wszystko w porządku.
Okay. Sprawę operacyjnego rozpracowania na, o kryptonimie Adwokat, yy, przepraszam, Szerszeń. To była ta jedna, pierwsza sprawa. Niestety materiały te nie zachowały się, zostały zniszczone, prawdopodobnie zniszczone w dziewięćdziesiątym roku. Tutaj, jak wiemy, dziewiętnastego lutego ksiądz był współorganizatorem, gospodarzem strajku głodowego. I to, można powiedzieć, doprowadziło do tego, że no, wydał na siebie wyrok. <laughs> Naciski na kurię krakowską były tak mocne, że ksiądz został oddelegowany na urlop, a później przeniesiony do parafii w Juszczynie na obrzeżach archidiecezji krakowskiej. No i tutaj można powiedzieć, że postawił, postawił na głowie całą tą esbecję z Suchej Beskidzkiej. Panowie z, z esbecji nie wiedzieli, co mają robić. Jeździli na konsultacje do Krakowa. A tutaj zapomniałem jeszcze powiedzieć o kilku rzeczach związanych właśnie z takim fizycznym, psychicznym znęcaniem się nad księdzem. Otóż w okresie krakowskim i później też juszczyńskim specjalne zadania związane właśnie z zatruwaniem życia księdzu zajmowała się grupa specjalna, taka nieformalna w ramach S B, grupa D. To byli po prostu bandyci, ci ludzie odpowiadali między innymi za zabójstwo księdza Popiełuszka, Popiełuszki. Do nich się zaliczał na przykład Piotrowski, prawda, Pękala. Tutaj w Krakowie szczególną troską, w cudzysłowie, otoczyli księdza tacy funkcjonariusze, jak, ja oczywiście zapomniałem o prezentacji, <laughs> ale tutaj właśnie jest okładka jednej ze spraw operacyjnego rozpracowania konspiratorzy, w której się pojawiały informacje o księdzu Chojnackim. Oczywiście, a tutaj widzą Państwo decyzję, bo co jest ważne, zapomniałem powiedzieć, nigdy podczas swojej kariery kapłańskiej, posługi kapłańskiej, ksiądz Chojnacki nie uzyskał zatwierdzenia przez Wydział Wyznań jako za zatwierdzenia jako proboszcz. Zawsze był administratorem. I to jest jedna z tych decyzji tutaj właśnie dotyczących pobytu w Bieżanowie. Decyzja odmowna z uzasadnieniem, dlaczego ksiądz nie może być zatwierdzony jako proboszcz. Jeśli chodzi o krakowską grupę D w ramach Służby Bezpieczeństwa, tutaj wyróżniała się szczególnie pani Nowak-Szydłowska, Tadeusz Rak.
Teraz wróćmy do Juszczyna, bo to jest właśnie bardzo ciekawa sprawa. Doszło tutaj do pewnego zdarzenia no, niecodziennego w skali naszego kraju. Otóż jeden z oficerów Służby Bezpieczeństwa, Kazimierz Sujka, ujawnił plany, które zostały sporządzone, plany, które miały zatruwać życie, jak on to określał w żargonie esbeckim, plany szczypania księdza Chojnackiego. Jednym z tych elementów tego planu było prawdopodobny plan zabójstwa poprzez spowodowanie wypadku samochodowego. Między innymi podczas okazją mogła być podróż do Krakowa, bo ksiądz Adolf bardzo często jeździł do Mistrzejowic. Samochód miał być obrzucony kamieniami, w taki sposób miał być spowodowany wypadek. Gdyby ksiądz przeżył, miał być dobity uderzeniami kamienia. Miał być też okradziony, dlatego żeby odwrócić uwagę policja-, milicjantów, którzy prowadzili śledztwo, że to jest rabunek, prawda. Sprawa się właściwie nie skończyła do tej pory, bo no, nie mamy stuprocentowych dowodów, bo plan został zniszczony przez Kałata osobiście, czyli szefa, szefa esbecji z Suchej Beskidzkiej. W okresie juszczyńskim została założona sprawa operacyjnego rozpracowania na księdza o pseudonimie Adwokat. I te materiały się zachowały. Można je zamówić w czytelni w, w katowickim oddziale I P N-u, dlatego że Juszczyn należał do województwa wtedy bielsko-bielskiego i te materiały po prostu znalazły się w, w instytucie właśnie w Katowicach. Dokumentacja jest bardzo bogata, zachowały się trzy tomy, to jest kilkaset stron. Sprawa wróciła na wokandę w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Rozprawa trwała bodajże trzy lata. Sprawców skazano, ale równocześnie niestety nie ponieśli żadnych konsekwencji, bo, bo niestety zadziałała amnestia. Wyrok obejmował tylko dwa lata, a amnestia po prostu skasowała, zatarła ten wyrok i niestety panowie nie ponieśli żadnych konsekwencji. Teraz żyją sobie na resortowych emeryturach. Ksiądz Adolf niestety nie żyje, w czym na pewno mu pomo- pomogli, dlatego że nacisk psychiczny Wieczny stres na pewno odbił się na, na, na zdrowiu księdza Adolfa, który zmarł w dwa tysiące pierwszym roku w marcu. Jak to pięknie określiła w liście do kardynała Macharskiego jego siostra, w godzinie miłosierdzia. Dziękuję serdecznie Państwu.